Dzień 10, poniedziałek, siema wszystkim. Obni tańcz śpiewa albańską muzykę. Prazio dalej naprawia samochód.
Ciąg dalszy.
<laughs> Już jesteśmy w Albanii, patrzcie jakie góry.
Słynny albański taniec, Jasiu.
Słynny albański taniec. Ej, weź, bo się zatrzymają, zaczną tańczyć z nami. Już.
To by ci te głupie pomysły z głowy wyszły.
No i Obni został oblany. Jaki problem nam się teraz pojawił? Poza tym, że ogólnie mamy ten korek, który mieliśmy tam na początku nieszczelny, to ciągle tam coś bulgota. Ale już się tak nie grzeje. Większy problem jest z tym, że nam zaczął strasznie olej schodzić i patrzcie, tu jest plama oleju. O, plama kropelka, ale kropelka do kropelki, a naleje się litr, dokładnie, albo dwa nam ostatnio zeszły.
Litr.
I okazało się, że tu ten wężyk jest przetarty. Nie wiem, jak ten mechanik tego nie zauważył. O, pokazuję tu wężyk. A coś ty kurwa zrobił.
No bo tu miałem gumę, a tu było bez...
I jeszcze przeklnąłem przez ciebie. Ala z wielkim obiektywem czeka, aż cyganie nas okradną.
Sparzyłem rękę, weźmy to polej może.
No.
Ale gorące, to kurewsko gorące jest.
No i tyle, co wam będę mówił o Albanii. Niewiele się różni na razie od Grecji. Taki wypizdów.
Nie, jest pięknie. Wysokie góry.
Patrz, aż mi się sparzyło tu.
Pokaż.
Widzisz, jakaś żyła wyszła.
No, weź, Prazio, będzie miał teraz ślad do końca życia. O, pan na motorku odjeżdża. Jest szybszy od nas, bo my mamy prędkość 0. Albańskie motorki.
No.
Ale jedziemy teraz na wybrzeże, nie?
Tak.
I będziemy złotymi piaskami sobie jechać. Będzie spoko.
Złote piaski w Bułgarii są.
No to będą jeszcze złotsze piaski. To będą platynowe piaski. A ja się nie ogoliłem. Kolejny dzień bez golenia, chyba już się nie ogolę do końca wyprawy. Bo uznam...
To jest jedna z fobii Jasia, brak możliwości ogolenia.
No właściwie nie, bo jakbym ten, to bym już dawno się jak Obni kąpał, nie? A w ogóle jaki Obni strój ubrał do Albanii? Spójrzcie na niego. To jest ten.
Tak.
Teraz modowy show zrobimy tutaj.
Tak, biała koszulka.
Na górze biała koszulka w rąby pionowe.
Po oksfordzku.
Po oksfordzku. Tutaj, żeby pokazać, że jest z wyższej klasy i ma też okulary.
Tak, to jest status społeczny.
Koszulka ma za zadanie pokazać przeciwnikowi, że zna się na kartach.
Spójrzcie na te gacie. To jest super modny kolor w tym sezonie i do tego obsikane są całe.
Nie, to Bartek miał. I do tego
No, na pewno. Dobra, Obni.
Lekko obcisły.
bordowa walizka podróżna.
Bordowa walizka, przejdź się kawałek. Pokaż jak, pokaż jak. Platynowe piaski czekają na ciebie. Na pewno nas skroją za wszystko razy 10, jak się pokażemy.
Idziemy na wakacje.
No i oczywiście klapeczki. Pumy.
Klapeczki, no i ten
Sportowe
Podaj mi rękę
do
klapki.
jeszcze raz.
siedzenia.
No. <laughs>
Wszystko.
Wszystko jest w jak najlepszym porządku, a tu jest dziura. Albańska skarpa.
Wczoraj słówko dnia to był gasket, a dzisiaj bordowe.
Nie, dzisiaj słówko dnia jest olej.
Aha, olej.
Olej, ale nie z oliwek. I żeśmy uzo czyścili rurę takim alkoholem greckim. Dobrze, że go Prazio miał. To nie było? A co to było?
To było jakieś ich tamtejsze nowe coś.
O, motyl! Motyl!
No czekaj, muszę zrobić zdjęcie.
Dobra, już. I koniec tego. Ten my jedziemy dalej. Przez góry. Musimy przez te góry przejechać, żeby dojechać do morza. A potem się okaże. Mam nadzieję, że nam olej przestanie uciekać, bo 2 litry oleju na 100 km to jest zdecydowanie za dużo. <laughs> No, trzymajcie się, pa.